Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak podejmować mądre decyzje treningowe, szczególnie w dzień treningowy, na podstawie monitoringu samopoczucia i innych parametrów, które warto na co dzień spisywać, monitorować, oceniać i jak to wykorzystać, żeby ten trening wznieść na jeszcze wyższy poziom. Ja najpierw muszę się jednak ogarnąć, trochę ogolić, zrobić sobie coś do jedzenia i widzimy się po mojej kolacji. Także do zobaczenia za chwilę, a teraz zobaczcie, co robimy do jedzenia. No i się nie ogarnąłem. Jedyne co, to zdążyłem zjeść kolację, ale niestety jeszcze ani nie wykąpany, ani nie ogolony, ani specjalnie nie przygotowany, ale stwierdziłem, że ruszę ten temat, bo muszę go poruszyć, a nie ogarnąłem się dlatego, że ostatnie półtorej godziny siedziałem nad takim, nie wiem jak to dobrze nazwać, frameworkiem, tak bym to nazwał, który pomoże Wam w podejmowaniu codziennej decyzji właśnie treningowej odnośnie tego, czy trening realizować, czy może jednak odpuścić, czy może trening jakby korygować względem planu, ale o tym sobie zaraz powiemy, bo najpierw chciałbym poruszyć kilka istotnych tematów, które nadadzą tło całości. Po co w ogóle o tym mówię? Bo moja praca jako trener bardzo często polega na tym, że muszę podjąć decyzję, czy danego dnia robimy zaplanowaną pracę, czy nie robimy, czy odpoczywamy, czy korygujemy plan treningowy. I uważam, że jest to jedna z najistotniejszych rzeczy, którą ja wykonuję w pracy trenerskiej. I zrozumienie tego, jak postępować w niektórych sytuacjach, pomoże Wam na co dzień po prostu podejmować mądrzejsze decyzje, jak i nagrywam to też dla moich podopiecznych, żeby ograniczyć sobie pracę. Im oni będą szybciej, logiczniej, lepiej myśleć w kontekście swojego treningu, tym ja mniej zapytań, telefonów muszę odbierać na co dzień, szczególnie po gdzieś tam porannych monitoringach, które oni wykonują.
I staram się cały czas edukować i uczyć względem podejmowania takich decyzji samodzielnie, nawet nie tyle, żeby mniej mieć, pre-, mieć mniej pracy, tylko dlatego, że ja wychodzę z założenia, że jeżeli współpracuję sobie z zawodnikiem, to to nie jest współpraca na całe życie, tylko to jest współpraca taka, w której ja chcę go m-, też nauczyć trenować samego siebie, żeby on zrozumiał cały proces. I że po tych kilku latach współpracy on jest w stanie pójść sobie w dal, wie mniej więcej, jak ułożyć plan treningowy, wie mniej więcej, jak nim zarządzać i cieszy się jazdą, nie wydaje pieniędzy na trenera i ewentualnie w razie potrzeby konsultuje się ze mną bądź z jakimkolwiek innym trenerem, e, którego będzie uważał za dobrego w tym momencie. Zerkam sobie tak co jak czas na laptopa, mam krótką rozpiskę, o czym chciałbym powiedzieć, więc mm, nie miejcie mi tego za złe, że kieruję wzrok gdzie indziej niż do kamery i do Was, ale chciałbym to ogarnąć w miarę dobrze, szybko i sprawnie, więc sobie zapisałem najważniejsze rzeczy. To, co dla mnie jako dla trenera i zawodnika jest najważniejsze, to podejmowanie decyzji w skali mikro i w skali makro. I teraz tak, w skali mikro te decyzje nie są istotne jako pojedyncze decyzje, ale są istotne, kiedy stają się skalą makro. I już mówię, o co chodzi. Jeżeli ja dzisiaj podejmę decyzję, że nie robię treningu, to tak naprawdę na mój ogólny rozwój na przestrzeni całego sezonu, lat i tak dalej nie wpływa to w ogóle. Jeżeli ja podejmę decyzję, że pomimo złego samopoczucia ja ten trening dzisiaj zrobię, też to nie wpłynie tak naprawdę na całokształt mojego treningu na przestrzeni lat. Ale to, w jaki sposób ja podejmuję tą decyzję dzień po dniu, przez tydzień, dwa tygodnie, przez miesiąc, przez pół roku, dzień po dniu, to już bezpośrednio wpływa na to, jak ten trening mm, wygląda, jak ten trening na mnie działa i jaką ja mam w ogóle relację ze sportem. Dlatego dla mnie najważniejsze jest to, żeby wypracować pewne nawyki i schematy, które pomagają te decyzje podejmować w mojej ocenie prawidłowy sposób. Bo teraz te rzeczy, o których mówię, to są częściowo rzeczy potwierdzone naukowo, częściowo to są rzeczy wynikające z mojego doświadczenia, a częściowo to są nawet czasem i moje domysły, bądź przesadna ostrożność, która uważam, że zawsze będzie lepsza w treningu, no praktycznie zawsze, niż przesadne zmotywowanie się do ciężkiej pracy. I teraz tak, co w ogóle warto kontrolować i co, co robić, żeby te decyzje dobrze podejmować? Schemat jest mega prosty. I to jest taki schemat, który polecam każdemu, który sam stosuje i który chciałbym, żeby każdy mój zawodnik stosował. Wiem, że to, e, też nie zawsze jest możliwe, ale cały czas ich do tego namawiam. Budzisz się, dajesz sobie chwilę na ogarnięcie się, wykonujesz pomiar H R V. Bądź, jeżeli masz oczywiście całodobowy pomiar H R V, to po prostu sczytujesz sobie ten pomiar H R V. Patrzysz na tętno spoczynkowe, czyli R H R, Oceniasz swój sen w kontekście długości i jakości, bądź patrzysz sobie na przykład w aplikacji czy na zegarku, jak ten sen wyglądał. Podejmujesz decyzję, może nie decyzję, dokonujesz oceny swojego samopoczucia. I teraz z samego rana nie zawsze jesteś w stanie to zrobić, ale zachęcałbym Cię do tego, żebyś to, e, zrobił, zrobiła. Czyli czy faktycznie czuję się wyspany? Czy czuję się wypoczęty? Czy coś mnie boli? Czy jestem zestresowany? Czy czuję się dobrze nawodniony, odżywiony? I czy ewentualnie mam jakąś kontuzję, czy czuję się chory? Mega podstawowe rzeczy. Ewentualnie do tego możesz dodać jeszcze, jak jestem zmotywowany na przykład do życia, jak jestem zmotywowany do treningu i tak dalej. Możesz sobie zrobić tabelkę w Excelu, którą już kiedyś wrzucałem. Jeżeli znajdę, przypomnę sobie, to wrzucę też link. I możesz naprawdę dodawać pełno tych wartości, oceniać sobie je w skali na przykład od zera do dziesięciu albo od zera do pięciu. Nie ma to znaczenia. Ważne, żeby cały czas w tej samej skali to robić. I teraz na podstawie wszystkich tych zebranych danych trzeba podjąć jakąś mądrą decyzję odnośnie treningu. I teraz jak w ogóle te dane analizować? Co warto brać pod uwagę, a co nie? Znowu sobie pozwolę zerknąć, żeby o niczym nie zapomnieć. Ok. I teraz jak to kontrolować i co faktycznie kontrolować, żeby miało to ręce i nogi? Bo teraz tak, nie sztuką jest wzięcie Excela i siedzenie z nim pół godziny rano i wypełnianie jakichś tabel, ankiet i tak dalej. Dla mnie najważniejsza jako trenera jest prostota, żeby to zajęło tyle zawodnikowi. No on wstaje, robi pomiar, wpisuje jakąś krótką ankietę, dwie, trzy cyfry, pozamiatane. Dlatego też z arkuszy monitoringowych przeszedłem na aplikację H R V for Training. Nie mam żadnej, e, żadnych korzyści z tego, że ją polecam, ale po prostu sprawdza się dosyć dobrze. W mojej praktyce jest relatywnie tanim rozwiązaniem, bo tam wykonujemy pomiar H R V, pomiar tętna spoczynkowego i wypełniamy prostą ankietę. Można to zsynchronizować na przykład z Training Peaksem, z Intervals I C U i tak dalej, i tak dalej. Możemy mieć urządzenie typu na przykład Whoop, czy Oura Ring, czy nowe zegarki Garmina, które nam te dane wszystkie podadzą na tacy. Problem czasem jest z synchronizacją tego wszystkiego, e, ze sobą. Whoop bardzo fajnie współpracuje z Training Peaksem. Garmin już trochę gorzej, nie wiem jak Oura, nie mam szczerze mówiąc doświadczeń, jeżeli chodzi o synchronizację. Także najważniejsze w tych wszystkich pomiarach jest to, żeby to było dla Was proste. I z tego wynika druga rzecz. Jeżeli nie masz dostępu do łatwego pomiaru H R V, bo na przykład musisz założyć pasek tętna, bo tak jak Fenix trójka mój, e, mógłby to robić, tyle że potrzebuje pasek tętna, no to już trochę jest zachodu, nie zawsze się chce, nie zawsze się pamięta, a jeżeli nie będziesz robił tego o podobnej porze, to te pomiary w skali miesiąca, tygodnia, lat nie mają zbyt wielkiego sensu. Więc jeżeli też ciężko Ci z samego rana ocenić niektóre subiektywne aspekty, to też sobie je odpuść. Oceniaj to, co jest Ci zrobić bardzo łatwo, bardzo szybko i nie wymaga od Ciebie nie wiadomo jakiego wysiłku. To może być samo tętno spoczynkowe i ocena wyspałem się, nie wyspałem. Koniec. Prosty temat. Masz już dwie rzeczy, które analizujesz w kontekście tego, jaką decyzję treningową na dzisiaj podjąć. No. I teraz tak. Jeżeli chodzi o te dane obiektywne, czyli H R V, tętno spoczynkowe, temperatura ciała, częstość oddechów, one same w sobie jako wartość dają nam już jakąś informację. Ja bym chciał, żebyście zawsze od tych informacji najpierw wychodzili od wartości obiektywnych, dopiero potem nakładali na nie kontekst subiektywny i dopiero podejmowali decyzję. I teraz tak, w takim mega ultra skrócie. H R V. Wyraźny wzrost oznacza większą aktywację układu przywspółczulnego. Niższa wartość, większa aktywacja układu współczulnego. Standardowy zakres, można to nazwać taka homeostaza organizmu. W H R V ważne jest to, żeby znaleźć sobie swój standardowy zakres. Nie ma wartości, że nie wiem, im wyżej, tym lepiej, im niżej, tym lepiej. Od X do Y to wartość jest dobra, a powyżej nie. Nie. Musicie przez miesiąc, dwa, trzy, rok mierzyć swoje H R V, obserwować, co się z nim dzieje i czy to oprogramowanie czasami wyłapiecie, jaki jest dla Was optymalny zakres dla dobrego samopoczucia. Dla mnie przykładowo jest to między sto a sto osiemdziesiąt milisekund. Dla innych moich zawodników to może być między dwadzieścia a pięćdziesiąt milisekund, a dla jeszcze innych sto pięćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt milisekund. Totalnie nie ma tutaj takiej reguły, że jakaś wartość jest ważna do odniesienia. Podobnie jest z tętnem spoczynkowym, chociaż już troszeczkę inaczej. Bo tutaj zazwyczaj im niższe tętno spoczynkowe, tym wyższa sprawność układu krążenia i niższe tętno spoczynkowe praktycznie zawsze będzie wskazywało na to, że jesteście bardziej wypoczęci. Wyższe, że coś jest nie tak. Tylko z tym tętnem spoczynkowym to trzeba uważać, e, na to, żeby nie podejmować zbyt pochopnych decyzji, bo tętno spoczynkowe reaguje dość późno na zmiany, które zachodzą w organizmie. H R V jest znacznie szybszym wskaźnikiem, który szybciej pokaże nam ewentualne zaburzenia, mm, w naszym ciele. I teraz tak, czy wzrost, czy spadek H R V jest lepszy, gorszy? No też nie ma reguły. Każde odstępstwo od zakresu standardowego dla Was będzie prawdopodobnie jakąś rzeczą, która Was wyrzuca jakby z takiego normalnego, rutynowego życia i może wpływać bezpośrednio na trening i samopoczucie. Niemniej jednak zazwyczaj wzrost będzie troszeczkę lepszym, e, jakby wskaźnikiem do tego, żeby wykonywać ciężką sesję, bądź wykonywać sesję planowo, bądź ewentualnie korygować plan treningowy zamiast odpuszczać dzień, ponieważ wskazuje, że organizm jest raczej w stanie względnej regeneracji, względnej świeżości. Spadek będzie wskazywał, że jesteście mocno zestresowani, mocno obciążeni fizycznie, czy to treningiem, czy to życiem i tak dalej, i tak dalej.
I przy spadku raczej częściej zalecam odpuszczenie treningu niż przy nagłym, wysokim wzroście. I to jest rzecz bardzo ważna, jeżeli chodzi o H R V i R H R. Jeżeli chodzi o temperaturę ciała, w skrócie wzrost ponad normę zazwyczaj wskazuje na to, że coś jest nie tak, najczęściej, że zbliża Wam się jakaś infekcja, choroba bądź organizm już z czymś walczy, tylko tego nie odczuwacie. Podobnie z częstością oddechów. Jeżeli jest wyższa, to prawdopodobnie organizm potrzebował tego, żeby sobie dostarczyć więcej tlenu, żeby się lepiej regenerować na przykład w nocy i tak dalej, i tak dalej. I wynika to z tego, że organizm jest bardziej obciążony fizycznie. Więc wzrost temperatury i wzrost tętna spoczynkowego i wzrost częstości oddechu będzie raczej wskazywał na zwiększone zmęczenie, zwiększone obciążenie fizyczne czy jakimikolwiek innymi stresorami i będzie wskazywał na to, że coś prawdopodobnie z planem treningowym będzie trzeba zrobić. I teraz tak, dlaczego dokonywanie tych pomiarów powinno być o tej samej porze? Dlatego, że w ciągu doby zmienność tych wszystkich parametrów jest bardzo duża, nawet tych subiektywnych. Ale teraz, jeżeli weźmiemy sobie na, e, przykład H R V czy tętno spoczynkowe, zupełnie inne będziecie mieli rano, zupełnie inne wieczorem, zupełnie inne w ciągu dnia ze względu na różną aktywację układu nerwowego. Ale najważniejsze jest to, że wy codziennie rano po wstaniu, po porannej toalecie będziecie mieli mniej więcej podobne warunki do pomiaru. I niezależnie, czy to będzie godzina piąta rano, czy to będzie ósma albo dziewiąta, te warunki takie życiowe, te stresory, które się nałożyły w tym momencie, które wpływały na H R V, będą mniej więcej te same. Z tętnem spoczynkowym tak samo, ze wszystkimi innymi parametrami też jest tak samo, dlatego chcemy wykonywać to mniej więcej o podobnej porze. Najprostszy możliwy schemat, żeby o tym pamiętać. Wstajecie, ogarniacie się, poranna toaleta, na chwilę siadacie, uspokajacie swój organizm minutę, dwie, trzy i dopiero wykonujecie jakikolwiek pomiar, bądź spisujecie dane i oceniacie subiektywne parametry. I teraz jak podejmować te decyzje? Ja w skrócie to opowiem, ale w linku znajdziecie też, e, P D F-a, albo jeszcze może nagram i pokażę, e, w którym będziecie mieli cały taki schemat, który dzisiaj rysowałem odnośnie tego, jak te decyzje podejmować. W skrócie, zaczynam od pomiaru obiektywnych, czyli H R V, R H R, bądź jeżeli mam dostęp do pozostałych, to też je wykonuję, aczkolwiek skupimy się na R H R i H R V. I teraz proste pytanie, czy wartość odbiega od standardowego zakresu? Jeżeli tak, to przechodzimy dalej. Jeżeli nie, to też. Ale już mówię, gdzie przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej do oceny snu. Długość i jakość. Może być subiektywnie, może być względem danych z urządzenia, które Wam ten sen monitoruje. I teraz tak. Długość była ok, czy nie ok? To było siedem, osiem, dziewięć godzin, czy może mniej? Czy to było skrajnie mało?
Jeżeli skrajnie mało, to już mamy praktycznie decyzję podjętą, jeszcze tylko ewentualnie nakładamy na to samopoczucie. Jeżeli jest złe, wiemy, że zrobimy dzień wolny. Jeżeli jest wyśmienite samopoczucie, pomimo kiepskiej nocki i H R V, które odbiega nam od normy, to zastanawiamy się może, czy coś zmienić w treningu. Ale jeżeli jest bardzo złe samopoczucie, słabo spaliście, H R V odbiega do normy, to nie ma nawet chwili zastanowienia się, po prostu ten trening odpuszczamy, koniec, kropka. Po temacie. Jeżeli sen na przykład był bardzo dobry, bardzo długi, ale samopoczucie jest złe, zazwyczaj zalecam korygowanie jakiegoś tam plan, planu na dany dzień. Nie odpuszczanie, ale korygowanie. Chyba że taka rzecz się powtarza z dnia na dzień przez ostatnie kilka dni czy tygodnie, to wtedy raczej odpuszczamy, bo znaczy, że coś jest z organizmem nie tak, że pomimo dobrego snu on się źle czuje i to H R V odbiega nam od normy. Więc mniej więcej schemat decyzji taki jest, jak teraz powiedziałem, ale on jest trochę bardziej rozbudowany, bo przechodzimy każdą ścieżkę po kolei. Długo się zastanawiałem, jak to rozrysować. Myślę, że to, co rozrysowałem i znajdziecie w linku, będzie optymalne do wykorzystania codziennego i to jest kwestia tego, żeby kilka razy na to spojrzeć, podjąć decyzję i wejdzie Wam to w krew. No ja po latach mam po prostu z automatu wiem, kiedy ten trening robić, a kiedy nie. Niektórzy zawodnicy będą już nawet podświadomie taką decyzję podejmowali. Nie muszą tego rozpisywać czy analizować danych, tylko wiedzą, że czują się niewypoczęci, źle spali, H R V odbiega od normy. To nawet nie jest decyzja, tylko on wie, że dzisiaj musi odpuścić. Jeżeli H R V jest załóżmy w standardowym zakresie, tętno spoczynkowe jest w standardowym zakresie, to też temat jest łatwiejszy, chociaż może być taka sytuacja, że kiepska nocka, że, e, kiepskie samopoczucie, prawdopodobnie też odpuścimy. Niemniej jednak w momencie, kiedy H R V nie odbiega od normy i tętno spoczynkowe nie odbiega od normy, rzadziej będziemy rezygnowali z planu treningowego, częściej będziemy go korygowali, a w przypadku, kiedy H R V odbiega nam mocno od normy, częściej będziemy rezygnowali z treningu lub wykonywali go mimo to, bo pozostałe inne parametry będą dobre. Ale tak jak mówię, to wszystko znajdziecie w schemacie, który, e, wrzucam poniżej tutaj. Koniecznie to sprawdźcie. Mm, no i myślę, że to będzie tyle ode mnie. Ja bym chciał Was serdecznie zachęcić do tego, żebyście się monitorowali, żebyście analizowali te dane, bądź ćwiczyli podejmowanie takich decyzji i unikali robili, robienia treningu na siłę, bo to jest na długą metę niezdrowe, nieefektywne i zazwyczaj prowadzi do przetrenowania kontuzji jakichkolwiek. Zdrowy umiar w treningu jest najważniejszy.
Szczególnie w treningu amatorskim. Bo w sporcie zawodowym możemy sobie pozwolić na to, żeby gdzieś tam troszeczkę powykraczać po granicy, troszeczkę tego zdrowia uszczypnąć kosztem wyników i pieniędzy, które z tego zarobimy, ale w sporcie amatorskim naprawdę kompletnie nie ma sensu. Takie jest moje zdanie. Jeżeli macie inne, to dajcie znać w komentarzu. Ja chętnie podyskutuję, chętnie porozmawiam na ten temat i ewentualnie odniosę się w kolejnym materiale. Na dzisiaj tyle ode mnie. Zostawcie koniecznie suba. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej.